Witam Państwa, ja jestem Piro, a to prezentacja talii do kolekcjonerskiej gry karcianej My Little Pony. Jest to talia Takin' Care of Business z serii Equestrian Odysseys. Jest to talia pomarańczowo-żółta, w której znajduje się tylko jeden pomarańczowy main, a jest to Derpy, tylko trochę inaczej się nazywa w tej talii. Już na pierwszy rzut oka widać pewną ciekawą rzecz, a mianowicie z przodu zamiast maina widzimy foliowanego frienda, który jest dołączony do talii. Zobaczmy, jak pudełeczko wygląda z innych stron. Więc zabierzmy się za jego otwarcie. No, to nie będzie aż takie łatwe, ale chyba się uda dobrać do środka. I otwarte. Wyciągnijmy zawartość. Pudełeczko już puste. I w środku mamy talię kart, papierowe żetony, to znaczy kartonowe. Ciekawie. W wcześniejszych seriach chyba na odwrocie nic interesującego nie było. A tutaj mamy na odwrocie żetonów głowy kucyków. Naprawdę fajnie to wygląda. No, z tej strony tradycyjne żetony. Z tej strony tak to się prezentuje. Naprawdę bardzo ładne tokeny. Mamy instrukcję. Oraz mamy matę do gry. Na początek obejrzyjmy dołączoną papierową matę. Więc tak oto się ona prezentuje. Ma rozmieszczenie wszystkich elementów, tak jak na matach ze wszystkich innych serii. Zresztą oczywiście mamy, tak jak zawsze, inną kolorystykę. Mamy na tej macie Twilight. I jest ona w takiej niebieskawej kolorystyce. Więc tak oto się ta mata prezentuje. Zajmijmy się teraz najważniejszą częścią, czyli kartami. Więc weźmy je, rozpakujmy z tej folii. I mamy tutaj foliowaną kartę z Applejack. Jest to Friend. I z tego co wiem, to istnieją dwa warianty tej talii. Jedna, w której jest foliowana Applejack oraz druga, gdzie mamy foliowaną Fluttershy. I od tego, jaką kartę będziemy mieli foliowaną, zależy to, ile sztuk tej karty będzie w talii.
Bo jak mamy Applejack, to mamy 3 sztuki Applejack i dwie sztuki Fluttershy. No jakbyśmy mieli foliowaną Fluttershy, to by było na odwrót. Więc tak oto się prezentuje foliowana karta. No cóż, trochę żałuję, że nie mam wersji z Fluttershy, ale akurat taka talia była tylko w Polsce do kupienia, więc taką mam. Oprócz tego mamy tutaj maina. I tu też pewna odmiana w porównaniu z innymi taliami. Zazwyczaj w taliach są dwa mainy, a tu mamy tylko jednego. Więc tak oto się prezentuje Muffin Mare, czyli Derpy. Tak wygląda po stronie zboostowanej, tak po stronie niezboostowanej. No i mamy... A, jeszcze mamy tutaj, tak jak mówiłem, resztę friendów bez wymagań. Czyli że mamy oprócz foliowanej Applejack jeszcze dwie niefoliowane. Jest to dokładnie ta sama karta, tylko z innym rysunkiem. Więc tak to się prezentuje. No i mamy dwie Fluttershy. Oprócz tego mamy tutaj Score Slider, który tak oto się prezentuje. No, jest jak zwykle inny niż w pozostałych seriach, bo w każdej serii jest inny. Całkiem ładnie tutaj wygląda. No i mamy całą resztę talii, której przyjrzymy się za chwilę. A, jeszcze nie powiedziałem jednej bardzo ważnej rzeczy, bo pomimo tego, że jest to najnowsza seria, to nie ma tutaj żadnych kart ze starszych serii, są tylko z tej, ponieważ ta seria jest pierwszą serią nowego bloku. Nie wiem dokładnie, o co w tym chodzi, ale po prostu jest tak, że żadne karty z wcześniejszej serii do tej talii nie są dawane. Na początek przyjrzyjmy się mainowi. A więc, żeby zboostować Muffin Mare, musi być ona w miejscu, gdzie znajduje się inny charakter o mocy 3 lub większej. No cóż, według mnie nie jest to najgorszy sposób boostowania, chociaż najlepszy też on nie jest. Natomiast po zboostowaniu ma ona taką moc, że możemy zapłacić jeden żeton, żeby zexhaustować jednego z naszych charakterów i dodać jego moc do innego charaktera do końca tury. No cóż, ta moc według mnie też nie jest jakaś superowa. Znaczy nie jest ona zła, bo jak mamy na przykład friendów ze Stubbornem, którzy nie tracą mocy, kiedy są zexhaustowani, to można zrobić tym jakieś fajne combo. Ale według mnie jakaś superowa ta moc też nie jest. Więc podsumowując tego maina, według mnie da się nim grać, ale są lepsze. Według mnie zdecydowanie lepsze są inne mainy z tej serii, które można znaleźć w boosterach.
Przyjrzyjmy się teraz kartom Fixed. A tych jest tutaj naprawdę bardzo mało, ponieważ mamy tutaj tylko dwóch friendów, każdego w ilości sztuk trzech, którzy są fixedami. Pierwszym z tych friendów jest pomarańczowa Sweetie Drops i ona ma według mnie naprawdę ciekawą moc, ponieważ działa ona w taki sposób, że jeżeli zagrywamy frienda na problem, gdzie ona się znajduje, to możemy ją zexhaustować, żeby zexhaustować innego charaktera przeciwnika na tym problemie. No cóż, jeżeli przeciwnik ma jakiegoś naprawdę silnego charaktera na problemie, to dzięki jej mocy jesteśmy w stanie się pozbyć takiego charaktera z face-offa. Drugim friendem, który jest fixedem, jest Animal Alice, który jest żółty. I jego moc według mnie jest raczej taka sobie, ponieważ ma on taką moc, że jego siła jest równa ilości friendów, których posiadamy. Więc tutaj jego ogromną wadą jest to, że na starcie ma on moc 0, więc jeżeli powiedzmy wyflipujemy go podczas face-offu, no to wówczas się robi nieciekawie. Jeżeli chodzi o friendów, to mamy tutaj zarówno dość sporo commonów, jak i trochę uncommonów. Niektórzy friendzi tutaj są naprawdę użyteczni, a z takich, którzy się dość wyróżniają, to coś, o czym już wspominałem wcześniej. Mamy tutaj jedną foliowaną kartę frienda i akurat w tej talii jest to Applejack. Oprócz tego dość dziwnym posunięciem jest to, że poza friendami w kolorach pomarańczowym i żółtym mamy też dwie sztuki frienda bez wymagań w kolorze niebieskim. No ale cóż, ze względu na specyfikę boostowania maina z tej talii oraz na problemy, o których powiemy za chwilę, to powiedzmy, że da się takiego frienda w innym kolorze wykorzystać. No ale i tak jest to dość dziwne, że talia podstawowa ma więcej niż dwa kolory. Oprócz tego mamy tutaj też dwie sztuki frienda, który jest dwukolorowy. Jest to nowość dodana w tej serii. Jeżeli chodzi o eventy, to są tutaj same commony, ale są to dość przydatne eventy. Resursów mamy w tej talii 4 sztuki i wszystkie te resursy są uncommonami i one również są dość przydatne. Natomiast jeżeli chodzi o Troublemakerów, to mamy tutaj tylko jednego Troublemakera w ilości sztuk dwóch, więc naprawdę niedużo. Dodatkowo jest ten Troublemaker commonem, ale mimo to jest to według mnie jeden z lepszych Troublemakerów, jakie istnieją, ponieważ ma on dość sporą moc, 0 punktów bonusu i ma całkiem ciekawą umiejętność, ponieważ nie pozwala się odsłaniać Troublemakerom przeciwnika na tym problemie. Więc według mnie naprawdę fajny Troublemaker. Jeżeli chodzi o problemy, to mamy tutaj dwa problemy, które są commonami, a pozostałe 8 problemów to uncommony. Problemy tutaj są trochę inne niż w taliach z wcześniejszych serii, ponieważ są one kolejną nowością.
Mianowicie w poprzednich seriach były problemy, które wymagały konkretnego koloru oraz dowolnego innego koloru niż ten kolor. Tutaj natomiast mamy problemy, które poza konkretnym kolorem wymagają dzikiej mocy, czyli dowolnego koloru. Tak więc można taki problem skonfrontować, używając nawet tylko jednego koloru, co umożliwia tworzenie talii jednokolorowych. Podsumowując, talia ta jest całkiem ciekawa. Jest tutaj trochę interesujących kart, chociaż patrząc na całokształt, czyli moc maina oraz ilość kart fixed, to uważam, że najsilniejsza talia to to nie jest. Dlatego dla początkujących graczy jednak bym proponował rozejrzenie się za innymi taliami. A więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.